Cześć wszystkim, witam Was na moim kanale. Dzisiaj na tapecie mamy kolejny model. Nie jest to model John Deere'a, a jest to model ciągnika gąsienicowego Challenger mt775e od firmy USK Models. Model w skali 1:32. Co mogę o nim powiedzieć? Za dużo Wam tutaj nie powiem. Z funkcji modelu no to mamy otwieralną maskę, prawda? Tutaj widać silnik. Dodam, że rzeczywisty model jest wyposażony w silnik AGCO Power 7 cylindrów, generujący 400 koni mocy, ponad 400 koni. Co jeszcze? W modelu są otwieralne drzwi kabiny. No, nie chcą się otworzyć. O, jest. Otwieralne drzwi kabiny. Tak to wygląda. Moduł GPS, koguty ostrzegawcze. No i tak jak mówiłem, jest to ciągnik gąsienicowy. Bardzo lekko wszystko chodzi. O, gąsienice obracają się ładnie, niezależnie. Mamy trzypunktowy układ zawieszenia. Możemy sobie powiesić jakiś model zawieszanej maszyny. Wszystko wygląda w ten sposób. Tylna szyba niestety nie jest otwieralna, ale postaram się Wam wnętrze w ten sposób pokazać. Ogólnie model bardzo fajny. I co jeszcze powiedzieć mogę? Dostępny na modele rolnicze. Oczywiście musicie wcześniej zadzwonić, powiedzieć, jaki model Was interesuje, podać numer katalogowy. I to byłoby tyle z tej prezentacji. Jeśli się podobało, daj kciuk w górę, skomentuj. Zapraszam również do subskrypcji mojego kanału. W kolejnych odcinkach będzie więcej prezentacji fajnych modeli. I zapraszam do subskrybowania kanału Martin Flash Gordon. Także trzymajcie się, dzięki za uwagę, cześć.